W niedzielę trzynastego października w naszym kraju odbyły się wybory do Sejmu i Senatu. A oto lista kandydatów, którzy otrzymali mandat z naszego okręgu wyborczego. Bortniczuk Kamil, Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. Czochara Katarzyna Beata, Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. Gala Ryszard Jerzy, Komitet Wyborczy Wyborców Mniejszość Niemiecka. Kostuś Tomasz Tadeusz, Koalicyjny Komitet Wyborczy Koalicja Obywatelska. Kowalski Janusz Marcin, Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. Kukiz Paweł, Komitet Wyborczy Polskie Stronnictwo Ludowe. Miller Rajmund Tadeusz, Koalicyjny Komitet Wyborczy Koalicja Obywatelska. Ociepa Marcin, Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. Porowska Wioletta Teresa, Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. Wilczyński Ryszard Jan, Koalicyjny Komitet Wyborczy Koalicja Obywatelska. Zawisza Marcelina Monika, Komitet Wyborczy Sojusz Lewicy Demokratycznej. Zembaczyński Witold Maciej, Koalicyjny Komitet Wyborczy Koalicja Obywatelska. Do Senatu Rzeczpospolitej Polskiej mandat wyborczy otrzymał Godyla Beniamin Wincenty, Koalicyjny Komitet Wyborczy Koalicja Obywatelska.
Serdecznie witam Państwa w Zespole Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Głubczycach. Cieszymy się, że jedenastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku mieliśmy wspaniałą uroczystość związaną z obchodami Dnia Edukacji Narodowej. W związku z tym, że jest to rok, w którym trafiło do nas dużo uczniów w klasach, do klas pierwszych, dwa roczniki, mamy sześć klas pierwszych, prawie stu pięćdziesięciu uczniów. Była to też okazja do tego, żeby z uroczystością związaną z Dniem Edukacji Narodowej, czyli ze świętem wszystkich pracowników związanych z edukacją, z oświatą, mieliśmy też możliwość no, zrobić tutaj coś, co jest bardzo ważne dla uczniów klas pierwszych, dla ich rodziców, mianowicie uroczystość ślubowania. Jak wynika z reakcji zaproszonych gości, można powiedzieć, że udała się bardzo dobrze. Trzeba też zwrócić uwagę, że Apel, że uroczystość została przygotowana właśnie przez uczniów klas pierwszych, co jest też coś, czymś pięknym, bo widzimy, że ci nowi członkowie naszej społeczności bardzo dobrze się już w społeczność Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego wpisują. Cieszę się też z tego powodu, że uświetnili naszą uroczystość znakomici goście, jako przedstawiciele Zakładów Azotowych Kędzierzyn-Koźle pan poseł Jerzy Naszkiewicz oraz pan doktor Tomaszek, jako przedstawiciel władz wojewódzkich pani wicewojewoda Wioletta Porowska. Chcę też powiedzieć, że mieliśmy przyjemność pierwszy raz wręczyć stypendia Zakładów Azotowych Kędzierzyn-Koźle. Jak Państwo się orientują, zakłady azotowe są naszym zakładem patronackim i mamy już tą część, która jest na pewno bardzo interesująca dla uczniów, rozpoczętą. W tym roku wręczono dwa stypendia zakładów azotowych. Myślę, że w następnych latach będzie okazja do wręczenia większej ilości takich stypendiów. Przy czym trzeba pamiętać, że stypendia są fundowane dla uczniów klas i zawodów związanych z rolnictwem, więc zachęcamy przede wszystkim naszych potencjalnych kandydatów, kandydatów do naszej szkoły do wybierania właśnie tych zawodów, takich jak technik rolnik, technik mechanizacji rolnictwa agrotroniki czy technik architektury krajobrazu. Chcę też powiedzieć, że jeżeli chodzi o same uroczystości, to prowadziła je i przygotowywała pani Bernadeta Wistuba, Chrzanowicz-Wistuba, która jest też wychowawcą klasy pierwszej czteroletniego technikum architektury, architektury krajobrazu. Myślę, że to jest coś wspaniałego, że mamy nowych nauczycieli, którzy również bardzo dobrze się tutaj czują w naszej szkole i są no, zintegrowani z gronem pedagogicznym. Przy okazji właśnie tej uroczystości, czyli Dnia Edukacji Narodowej, chcę złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim osobom, które, które są z edukacją związane. Przede wszystkim osoby, które są związane z edukacją w naszej szkole, czyli nauczycielom, pracownikom administracji obsługi, uczniom, ale także rodzicom, dla których ta edukacja jest bardzo ważna, ale oczywiście również wszystkim osobom, które są związane z edukacją w szkołach sąsiednich i w całej Polsce. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Edukacji Narodowej. Serdecznie Państwu dziękuję.
Szanowni Państwo, z okazji Dnia Edukacji Narodowej w Szkole Podstawowej numer trzy w Głubczycach zorganizowana została specjalna akademia, w której wręczone zostały nagrody burmistrza, dyrektorom oraz nauczycielom za zaangażowanie i szczególne osiągnięcia w pracy dydaktycznej. Podziękowaliśmy też szesnastu nauczycielom oraz pracownikom obsługi, którzy przeszli w tym roku na świadczenia emerytalne. Tak duża liczba osób przechodzących na świadczenia emerytalne wynika z, z likwidacji gimnazjów i związanym z tym zmniejszeniem się liczby oddziałów i tym samym liczby nauczycieli oraz pozostałych pracowników. Tylko w szkole podstawowej numer trzy w Głubczycach liczba nauczycieli zmniejszyła się o czternaście. Tym bardziej chcieliśmy podziękować dyrektorom i nauczycielom za zaangażowanie i, i pracę w tym trudnym okresie wdrażania reformy, tak żeby skutki tej reformy jak najmniej były odczuwalne przez uczniów.
Miło nam poinformować Państwa, że Olga Tokarczuk, związana w szkolnych latach z Kietrzem, gdzie chodziła do podstawówki i liceum, została laureatką Literackiej Nagrody Nobla. To pierwszy literacki Nobel dla Polski od czasów, gdy otrzymała go Wisława Szymborska. Jak podała Szwedzka Akademia, pisarka otrzymała nagrodę za wyobraźnię narracyjną, którą z encyklopedyczną pasją prezentuje. Olga Tokarczuk urodziła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Studiowała psychologię na Uniwersytecie Warszawskim, autorka między innymi Prawieku, wyróżnionego Nagrodą Kościelskich i Domu Dziennego, Domu Nocnego. Jej książki trzykrotnie wygrywały w plebiscycie czytelników do Nagrody Nike. Mieszka w Sudetach. dziesiątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku Szwedzka Akademia ogłosiła, że Olga Tokarczuk jest zdobywczynią Literackiej Nagrody Nobla za rok dwa tysiące osiemnasty. Pani Oldze gratulujemy i myślimy, że odwiedzi swoje liceum ogólnokształcące w Kietrzu.
Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym gościmy tutaj w urzędzie grupę młodzieży z Niemiec, z Rockenhausen, z naszego miasta partnerskiego. To jest współpraca między naszym liceum a, a szkołami w Rockenhausen z tą młodzieżą. To się odbywa już od kilku lat cyklicznie. Nasza młodzież jeździ do Niemiec i z rewizytą przyjeżdżają też młodzi mieszkańcy Niemiec. Tutaj w urzędzie postaram im się przedstawić troszkę tutaj te naszej historii i teraźniejszości naszego miasta. I mam nadzieję, że oni tutaj spędzą kilka takich dobrych dni, że łatwiej poznają, może głębiej poznają naszą historię i naszą teraźniejszość, a także, że między tymi młodymi ludźmi nawiążą się dobre relacje, które będą potem przez Następne okresy kultywowane, tak jak to jest też w tych naszych stosunkach między naszymi miastami partnerskimi, bo nie tylko władze tych miast ze sobą współpracują, ale od, od wielu lat już jest już nawiązana współpraca stowarzyszeń. Te stowarzyszenia nawzajem się odwiedzają, poznają te swoje kraje. W tym roku my byliśmy w Niemczech, na przyszły rok z tego stowarzyszenia przyjedzie grupa obywateli Niemiec tutaj do naszego miasta. Mam nadzieję, że, że też i ta współpraca młodzieży będzie się tak dobrze rozwijała, jak dotychczas ta nasza współpraca partnerska z władzami, z mieszkańcami Rockenhausen.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. W okresie od siódmego do trzynastego października na terenie powiatu głubczyckiego odnotowano siedem zdarzeń. I było to pięć miejscowych zagrożeń, jeden pożar i jeden alarm fałszywy. ósmego października przed godziną szesnastą otrzymaliśmy zgłoszenie o wypadku samochodu osobowego marki Mercedes na trasie pomiędzy Branicami a Niekazanicami. Do działań zadysponowano zastęp z O S P Branice oraz zastęp z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Głubczycach. W wyniku tego zdarzenia osoba kierująca pojazdem nie doznała większych obrażeń. Działania straży polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, odłączeniu zasilania z akumulatora oraz kierowaniu wahadłowo ruchem drogowym. Ponadto w miejscowości Dzbańce Osiedle zabezpieczano przewód telekomunikacyjny, który zerwał się z budynku mieszkalnego. W związku z zatrzaśnięciem drzwi interweniowano w Głubczycach przy ulicy Ratuszowej. Interweniowano również w Dobieszowie, gdzie przewrócił się słup telekomunikacyjny. W Lisięcicach udzielaliśmy pomocy mężczyźnie, który zasłabł w swoim mieszkaniu oraz braliśmy udział w działaniach podczas pożaru sterty w miejscowości Ściborzyce Małe. Szanowni Państwo, od pierwszego października na terenie całego kraju jest rozpoczęta akcja Czujka na straży Twojego bezpieczeństwa. Myślę, że tym tematem się zajmiemy również w następnych informacjach i jeżeli chcą Państwo, bardzo proszę zerknąć na nasz portal facebookowy lub oglądać jak najczęściej T V Pogranicze, bo na ten temat będziemy dyskutować również z panem Marianem przy najbliższej okazji. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na wiadomości i informacje dotyczące Czujki na straży Twojego bezpieczeństwa w następnych wiadomościach. Dziękuję.
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nie tak dawno zapraszałam Państwa na jubileusz pięćdziesięciolecia Zespołu Szkół Mechanicznych. Dzisiaj mamy już poniedziałek, czternastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku i jesteśmy po tym szczytnym jubileuszu, który się odbył jedenastego dwunastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Drodzy Państwo, chciałam z tego miejsca serdecznie wszystkim podziękować, wszystkim, którzy brali czynny udział w przygotowaniu tego jubileuszu, jak również wszystkim tym, którzy uczestniczyli w obchodach tego znamienitego święta naszej szkoły. Drodzy Państwo, nie jestem w stanie tutaj wymieniać wszystkich, którzy uczestniczyli w tym jubileuszu, ale przede wszystkim z tego miejsca chcę podziękować sponsorom, bo to tylko i wyłącznie dzięki ich wsparciu ta jubileusz mógł się odbyć, można go było zorganizować. Jak również wszystkim, którzy przyczynili się do pomocy w organizacji tego jubileuszu, czyli członkom Komitetu Organizacyjnego Jubileuszu, tutaj, tutejszym nauczycielom tej szkoły, rodzicom i wszystkim, którzy uczestniczyli, młodzieży szkolnej też, która bardzo pomagała nam w czasie trwania jubileuszu. Jak również wszystkim Państwu, którzy uczestniczyli w tym jubileuszu, też bym bardzo chciała podziękować, czyli wszystkim absolwentom, wszystkim byłym nauczycielom, którzy nas zaszczycili swoją obecnością, jak również wszystkim innym osobom, które wspomogli nas w organizacji tego jubileuszu, nie będąc nawet związanych z tą placówką edukacyjną, gdyż mieli żeśmy tutaj różnego rodzaju wystawy, począwszy od samochodów, czyli mieliśmy taką limuzynę sześciometrową z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, jak również różne modele ciągników, od najstarszych do najnowszego, który przez nasz tutaj kombinat Głubczyce został niedawno zakupiony, czyli jeszcze pachnący był farbą i nowością. I także różne inne pojazdy, które były tutaj przywiezione na nasz plac. I to były przewiezione przez panów, którzy byli i z Głogówka, i z Racławic Śląskich, z różnych miejscowości. Także bardzo, bardzo jesteśmy im wdzięczni za ten pokaz, który robił tu furorę. A taką całkiem, całkiem dużą, dużą furorę, no to zrobili panowie na motorach, tak? Bo nie dość, że przywieźli piękne egzemplarze motorów, to jeszcze byli odpowiednio do tych motorów e, odziani. E, także też stworzyli nam tutaj nie lada e, atrakcję. Ponadto no, gdzieś tam opatrzność boska nas wspomogła, bo mieliśmy piękną aurę, czyli pogoda dopisała i z tego powodu też jesteśmy bardzo, bardzo gdzieś tam zadowoleni, że w takich okolicznościach i w takich warunkach mogli żeśmy ten jubileusz przeżywać. Drodzy Państwo, jubileusz trwał dwa dni, bo to było jedenastego w piątek i dwunastego później w sobotę, jako dzień absolwenta, dlatego też dziękujemy Wszystkich absol- wszystkim absolwentom, którzy zaszczycili nas swoją obecnością i jak również bardzo, bardzo dziękujemy naszym profesorom, którzy też przyszli, żeby spotkać się ze swoimi byłymi uczniami, porozmawiać, podzielić się wspomnieniami już na takiej niwie całkiem innej, bo to już nie są relacje pan profesor, pani profesor, uczeń, uczennica, tylko to już na niwie całkiem innych relacji, na, na niwie takich relacji bardzo bliskich, przyjacielskich, gdzie teraz żeśmy rozmawiali o różnego rodzaju naszych młodzieńczych wybrykach, ale już w formie takiej typowo zabawowej, w formie takich wspomnień już teraz śmiesznych. Moi kochani, ze swojej strony jeszcze chciałabym przeprosić za wszystkie niedociągnięcia, jakie, jakie były, tak? Bo jakby nie było, było to dość duże przedsięwzięcie, przygotowywane ponad rok czasu i wiadomo, nie jest się w stanie nad wszystkim zapanować, wszystkiego zgodnie z wcześniejszymi scenariuszami przeprowadzić, bo czasami niektóre rzeczy wymykają się spod kontroli, czasami gdzieś wkrada się spontaniczność i no niekiedy to są dość przydługawe, różnego rodzaju akademie, które dla niektórych mogą się wydawać nudne, albo czasami też ktoś, kto tutaj do nas przyjeżdżał jako nasz gość, no też mógł odczuć, że no niektóre kwestie gdzieś dla niego też nie były tematycznie mu bliskie, bo to też musimy wziąć pod uwagę, że to jednak jest dość duży obszar, obszar czasowy. pięćdziesiąt lat to jest naprawdę duży obszar czasowy i też ciężko jest wszystko tak zorganizować, żeby pod każdego dopasować, pod jego oczekiwania, organizację takiego jubileuszu. Czyli jeżeli coś dla Państwa gdzieś było nie tak, jak to sobie wyobrażał, to też ze strony tutaj Komitetu Organizacyjnego proszę przyjąć przeprosiny, ze względu na to, że nie, nie jest się w stanie też nad wszystkim tak do końca zapanować, literalnie wykonać zgodnie z wcześniejszymi założeniami. Drodzy Państwo, jeszcze raz wszystkim, wszystkim serdecznie za wszystko dziękuję i wszystkiego dobrego życzę. Do zobaczenia.
W poniedziałek siódmego października bieżącego roku w Teatrze Jana Kochanowskiego w Opolu odbyła się dwudziesta jubileuszowa gala laureatów Nagród Marszałka Województwa Opolskiego dla animatorów i twórców kultury. W gronie laureatów znalazła się głubczyczanka Maria Farasiewicz, uhonorowana w dziedzinie Kreatorzy Kultury dwa tysiące dziewiętnaście przez marszałka Andrzeja Bułę.
Marszałek Andrzej Buła w okolicznościowej laudacji podziękował pani Marii za pracę na rzecz kultury naszego regionu, za umiejętności dostrzegania wartości istotnych dla kulturalnego dziedzictwa śląsko-opolskiego, składając przy tym życzenia Teatrowi Tradycja Zespołu Szkół Mechanicznych, obchodzącemu jubileusz dwudziestu pięciu lat działalności artystycznej, i gratulacje za osiągnięcia i upowszechnienie kultury żywego słowa. W dniach piątego i szóstego października odbyły się zawody karate W K F Grand Prix Pilsen. W zawodach startowało dziewięćset dwudziestu jeden zawodników ze stu czterdziestu sześciu klubów i osiemnastu państw. Ludowy Zespół Sportowy Karate do Głubczyce reprezentowali Maciej Kowalczyk, który w kata juniorów zdobył srebrny medal, Jakub Patryjach w kata kadet przeszedł pierwszą i drugą turę. W walce o wejście do strefy finałowej zajął miejsce czwarte. Zabrakło mu zero przecinek trzy dziesiątych punkta. Tylko trzech zawodników przeszło do finału. W sumie Kuba zajął siódme miejsce. Julia Hac wygrała pierwszą walkę, ale drugą przegrała cztery do jednego. Wyniki naszych zawodników są bardzo dobre i czekamy na takie same albo i lepsze za tydzień na Polish Open Bielsko-Biała. W dniach od jedenastego do trzynastego października w Bielsku Białej odbywają się największe zawody karate W K F, trzynasty Polish Open Grand Prix Bielsko-Biała. W zawodach startuje tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć zawodników w dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt jeden osobokonkurencjach z dwustu dziesięciu klubów z trzydziestu dwóch państw. Ludowy Zespół Sportowy Karate do Głubczyce pierwszego dnia reprezentowali Maciej Kowalczyk, który w kata juniorów zdobył złoty medal, Jakub Patryjak w kata kadet zajął dziewiąte miejsce, Oliwia Rojek w kata junior zajęła dwudzieste piąte miejsce, Mateusz Stankiewicz w kata kadet odpadł w pierwszej rundzie. trzynastego października startowali Julia Hac w kata młodzik, Klaudiusz Zieliński w kata młodzik, Emilia Klein w kata młodzik, Maria Fiet w kata młodzik, Wiktor Sawicki w kata jedenaście lat. Festiwal Muzyki Organowej, edycja dwudziesta czwarta. Muzyka w Starym Opactwie. Studium Muzyki Kościelnej w Gliwicach, parafia Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Rudach, Pocysterski Zespół Klasztorno-Pałacowy w Rudach zapraszają na koncert. Wstańcie, chodźmy. dziewiętnasty Dzień Papieski. Krakow Singers. dwudziestego października dwa tysiące dziewiętnastego roku, godzina siedemnasta. Wstęp wolny. Przypominamy, Rudy, Sanktuarium Matki Bożej Pokornej. Zapraszamy.